Dzień dobry, kochani. Witam wszystkich na kanale Jolki 3 Dobre Światy w sobotę 26 lipca. Mamy dzień uniwersalny 6 z podliczby 15, z liczenia 33, a z ogólnego liczenia 42. Bardzo wysokie wibracje. Moi kochani, jak widzicie, zupełnie inna zmiana, nie słychać w tle muzyki i nie jestem w domu, jestem na wakacjach, a że zaprosiłam Was na dzisiejszy dzień, trudno byłoby Was zostawić bez żadnego głosu, więc aby stało się zadość naszej praktyce w tym miesiącu dla wszystkich solenizantów, nie solenizantów, jubilatów, którzy urodzili się 26 lipca. Ja składam najserdeczniejsze życzenia. Karta zdążyła wypaść dla Was, moi drodzy. Wyzbywam się wszelkiej krytyki. Daję innym tylko to, co pragnę otrzymać. Ludzie odwzajemniają miłość i akceptację, którymi ich obdarzam. I w kluczu 6, jakżeż to jest, kochani, też takie prawdziwe. Więc ja Wam życzę, moi drodzy, żebyście byli dla siebie pełni miłości, pełni dobroci, z taką akceptacją, nie tylko dla wszystkich wokół, nie tylko dla bliskich. Dla Was samych serdeczności, spełnienia marzeń. O zdrówku już mówiłam, ono jest najważniejsze, niech go Wam nigdy, nigdy nie zabraknie. Dziękuję, że jesteście ze mną, wszyscy, którzy się dziś pojawili i może mają urodzinki. I dla każdego, kto ma urodzinki w następnych dniach, na koniec tego czytania wylosuję kartę urodzinową, więc proszę poczekajcie, ponieważ nie wiem, czy się pojawią filmy do końca miesiąca. Nie obiecuję, może coś nagram z drogi, może uda się coś nagrać z energią dnia, ale może się to nie pojawić codziennie. Zobaczymy. Ale co dziś dla nas energię mają, moi kochani, już sprawdzamy. Dzisiejsza karta duszy, która chce do nas przemówić, brzmi tak. Pytanie. Czy wierzę, że jestem wartościowy? I odpowiedź, jaka jest zawarta dla nas.
Jesteś wartościowy, zasługujesz, jesteś kochany. Zacznij dostrzegać boskie piękno w sobie i wyjdź, aby odebrać swoje życie, które sobie wymarzyłeś. Twoja korona została kupiona i opłacona. Włóż ją na głowę i noś. Maya Angelou. Co dzisiaj powinniśmy w związku z tym zrobić? Jeżeli chodzi o wielki cel lub marzenie, zadaj sobie pytanie, czy czuję się tego godny? Mantra na dziś: jestem wart wszystkiego. Kochani, jesteśmy warci wszystkiego. Jeżeli nie odczuwamy tego w sobie, to ja zapraszam Was do założenia dziennika wdzięczności. Jest to piękne, potężne narzędzie. Tu w którymś komentarzu piękna istota napisała, że praktykuje już to od dłuższego czasu. Ja też to praktykuję codziennie. I kochani, to narzędzie otwiera nas na obfitość. Życzę nam wszystkim tego z głębi serca. I moi kochani, energia na dziś. Powiem Wam, że jak jest ta muzyka relaksacyjna, gdzieś fajnie mi się łączy <laughs> z tymi przestrzeniami, ale w ciszy też trzeba umieć pracować. Ja jako numerologiczna piątka, która jednak ze skupieniem, <laughs> to jest taka duża, duża praca, bo te energie są bardzo ciekawe. Mają dużo w sobie właśnie ciekawości, obserwacji, więc mnie taka muzyka fajnie prowadzi i wycisza. Oczywiście, jeżeli nie ma reklam, bo reklamy mnie rozpraszają. Widzicie, jak mi tu karty źle poszły, ale już sobie z tym poradzimy. Tu 10 monet na końcu widziałam. Także, kochani, pytanie. Czy wiem, że jestem wartościowy? Czy wiem, że jestem wartościowy? Jaka energia na tego 26? Oj, podglądałam ostatnią kartę, ale to nic. 10 buław. Kochani, skup się na celu i działaj powoli. Takie jest przesłanie tej karty. A tu jest cudowne dwa kielichy, moi kochani. Idź za głosem serca, idź za głosem serca, skup się.
Myślałam, że będę musiała wyłączyć, <laughs> bo jakieś zakłócenia z tyłu. Widzicie, są rozpraszacze. To nie jest tak, że ich nie ma. Kochani, dwójka kielichów dla mnie i tak jak sobie przypominam karty Osho, to są te dwa piękne drzewa, które łączą się i konarami, i korzeniami. Dla mnie to jest taka przyjazność, ale żeby w tym uścisku miłości spleść się i trwać, to jest takie właśnie ukochanie siebie, danie sobie tej energii, właśnie tej energii, która jest w głównym pytaniu dzisiejszym. Czy wiesz, że jestem wartościowy? Odnalezienie własnej wartości, takiego ukochania siebie, miłości do siebie. I zaprasza nas energia po tym nowiu, aby skupić się na celu. Już jakąś drogę żeśmy dużą przeszli i te przeszkody krok po kroku, ale to małymi krokami przechodzimy. Krok po kroku odgruzowywujemy to nasze poczucie własnej wartości i można by powiedzieć, że tak jakbyśmy szli przez las, popatrzcie się, tu jest nawet taki ciemny las, tak? Jakbyśmy sobie torowali drogę. Za nami, jeżeli ktoś z nami idzie, to tym, co idą za przewodnikiem, już jest troszkę łatwiej. Każdy z nas jakiś trud podejmuje w dążeniu do własnego celu, nieraz przebijając się przez chaszcze, przez jakieś trudne, bardzo zarośnięte okolice. Zarośnięte czym? Naszymi przekonaniami, tą naszą wizją świata, którą żeśmy sobie wpoili. Ale zobaczmy też, jakie emocje będą nam przy tym towarzyszyć, moi kochani. Mój pies się cieszy, gospodyni wróciła do domu. <laughs> Ale to nic, nie będziemy sobie przeszkadzać. Zobaczmy, jakie emocje. Popatrzcie się, wkracza spokój. No jak już się trudy współczucie, jesteśmy współczujący, kochani, dla siebie. I to, co było nienawistne, to, co nas blokowało, co nas trzymało, teraz uwalniamy, kochani, aby, popatrzcie, dać sobie, posklejać to serducho, aby pozwolić sobie ukochać to, co bolesne nieraz w nas.
Tu pod spodem, <laughs> popatrzcie, 4 kielichy i 7 monet. To wszystko jest w pozycjach prostych. Sialiśmy nasiono. Tu zadbaliśmy o własne granice, tak? Aby iść już spokojnie za głosem serca. To są karty tła. Aby wyjść na poziom wyżej. I uwierzmy, że podążamy tą ścieżką. Za każdym razem, kiedy pozwalamy sobie zatroszczyć się o siebie, sekundkę. Ok, kochani, przyspieszamy. W każdym bądź razie, jeżeli damy sobie to odrobinę współczucia, aby to, co jest w tle, zrealizować, czyli ten wewnętrzny spokój, harmonię, danie sobie uwagi i przyjazności, odzyskamy wewnętrzny spokój, łatwiej nam będzie realizować swój cel, dążyć do poczucia własnej wartości. Zobaczmy, co chcą nam przekazać karty błogosławieństw. Uwolnienie się tak generalnie od tych ciężarów, od wypalenia, od sporów, to jest danie sobie pozwolenia właśnie na odpoczynek, na bycie w swojej energii, na zadbanie o ciało. Dzisiaj będzie łatwiej o to, ponieważ dzisiaj mamy ingres Księżyca do Panny. 2,5 dnia Księżyc pobędzie w Pannie, która właśnie jest o zdrowiu i my będziemy czuć, zwrócimy uwagę na właśnie samopoczucie, na to, jak się czujemy, na nasz nastrój, na nasze nastawienie, na naszą kondycję. I jeżeli damy sobie uwagę, to odnajdziemy ten spokój, ale też zatroszczymy się o to nasze niejednokrotnie głęboko poranione serce, niewyrażoną złość, niewyrażone emocje. Co podpowiedzą nam karty duszy? Refleksja. Miej oczy szeroko otwarte, ucz się cieszyć drobiazgami. I łatwo jest się uczyć cieszyć drobiazgami, jeżeli praktykujemy wdzięczność, moi kochani. I zobaczmy jeszcze Co nam energie anielskie podpowiedzą? Będzie to chyba <laughs> na zakończenie miesiąca jeden z najkrótszych filmów. Zobaczmy, co energie anielskie chcą nam podpowiedzieć. O, już mamy celebracja. Niedawno albo w tych czytaniach na nów była ta celebracja, nie pamiętam, ale wiem, że niedawno była. Może nawet i we wczorajszym <laughs> czytaniu na 25, ale nie pamiętam. Celebracja, kochani. Czas, byś poszukał radości, zachwytu i cudów dnia codziennego oraz prawdziwie się nim uradował. Celebrując zdarzenia i zmiany w życiu, wyrażamy za nie wdzięczność, a anioły radują się wraz z nami. Staraj się świętować wraz z innymi. Wyzwala to ogromną energię, która przyciąga anioły. Przywołane śmiechem i radosnym nastrojem udzielają swojego błogosławieństwa. To także okazja, by zacieśnić więzy z bliskimi ci osobami. Anielska mądrość przypomina ci, byś celebrował i szanował każdą rzecz w swoim życiu, czy to dużą, czy też małą. Znajdź w tej chwili coś, co możesz uczcić. Afirmacja: celebruję swoje życie. Wierzę, że jestem wartościowy. I pamiętacie mantrę? Wierzę, że jestem wart wszystkiego. Kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za każdy dzień tego miesiąca, w którym byliście z nami. Obiecałam, że dla tych, którzy się urodzili w następnych dniach, a może film się nie pojawić, to chcę dopełnić tej praktyki i dla wszystkich teraz po kolei urodzonych 27 dnia miesiąca prezent od Louise Hayes afirmacją. Każda moja myśl tworzy przyszłość. Wszechświat wspiera każdą moją myśl, myślę i wierzę. Mam nieograniczone możliwości, wybieram równowagę, harmonię i pokój. Moje życie jest odzwierciedleniem moich wyborów. Kochani wszyscy urodzeni 27 lipca, życzę Wam dużo zdrowia i aby każda Wasza myśl tworzyła Waszą rzeczywistość i oby to były jak najpiękniejsze, najwspanialsze myśli. Dziękuję. Teraz dla wszystkich urodzonych 28 dnia lipca z życzeniami wszelkich błogosławieństw, zdrówka, pomyślności. O, wypadło.
Przeszłość jest już za mną, kochani. Niech to, co trudne, odejdzie z waszego życia. Nadszedł nowy dzień. Dzień, który przeżywam po raz pierwszy. Koncentruję się na teraźniejszości i cieszę się każdą jej chwilą. I dla was, kochani, dla każdego, który się w tym dniu urodził, życzę, aby wszystko, co trudne, odeszło. Było dużo radości, spokoju i pogody ducha. Dziękuję wam. Dla wszystkich, którzy się urodzili 29 dnia miesiąca, teraz przesłanie, moi drodzy. O, mamy już. Dla wszystkich urodzonych 29 z życzeniami zdrowia i wszystkiego, co najlepsze. Karty Louise mówią: wszechświat zapewnia mi bezpieczeństwo, a życie kocha mnie i wspiera. Jakaż cudna afirmacja. Oddycham bogactwem i pełnią życia. Z radością patrzę, jak życie mnie wspiera i zapewnia mi więcej dobra, niż jestem w stanie sobie wyobrazić. Życzę Wam tego z całego serca, tego dobra, tej obfitości i poczucia bezpieczeństwa. I teraz wszystkim, którzy się urodzili 30 lipca, życzę, kochani, też wielu błogosławieństw, zdrowia, pomyślności, spełnienia najskrytszych marzeń i tworzę cudowną nową pracę. Całkowicie otwieram się na nowe możliwości w pracy, wykorzystuję moje talenty i zdolności twórcze. Pracuję w cudownym miejscu z ludźmi, których kocham, a wynagrodzenie za pracę jest dla mnie satysfakcjonujące. I dla tych, którzy się 31 urodzili, moi kochani, mamy w moim świecie wszystko gra i niech gra w waszych światach wszystko tak, jak sobie życzycie. Dużo zdrowia. Wszystko toczy się w najlepszym dla mnie kierunku. Z obecnej sytuacji może wyniknąć jedynie dobro. Mam zapewnione bezpieczeństwo. Życzę Wam tego z całego serca. Kochani, dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam. Może się jakiś film pojawi, ale najprawdopodobniej w sierpniu. I zaglądajcie na kanał, jak macie subskrypcję, macie dzwoneczek tam, żeby się wszystko pojawiało, to jeżeli coś dogram, to się na pewno o tym dowiecie <laughs> pierwsi. Ale na ten czas żegnam się z Wami, życząc Wam pięknego końca miesiąca i Dziękuję, że jesteście. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i nie zapominajcie tu zaglądać. Jest dużo materiałów na ten nów, więc możecie do nich wracać, możecie badać ważniejsze wibracje w waszym portrecie, ponieważ ten nów naprawdę jest wart uwagi i poświęconego mu czasu i odkrywania siebie. Do usłyszenia. Pa.